Przed nami 482 odcinek tureckiego serialu Zakazany owoc. Ktoś ostrzeliwuje szpital Selima. Robi się niebezpiecznie. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 482 odcinku Zakazanego owocu. Emir zaczyna pracę na farmie Julii. Ktoś ostrzeliwuje szpital Selima. Ender namawia Yildiz na kupno korony z brylantami. Yildiz oczami wyobraźni widzi swoją straszną przyszłość. Kaner i Sedahi knują, jak wyrwać Emira z rancza Julii. W Polsce emisja serialu Zakazany owoc rozpoczęła się w czerwcu 2022 roku. Turecką telenowelą na antenie TVP2 można oglądać od poniedziałku do piątku, o godzina 17:15. Zakazany owoc jest również dostępny za darmo online w serwisie TVP VOD.